Przeglądałam sobie kiedyś TikToka, weszłam na profil TRIBBSa i patrzę, pod jednym z filmów przy konsoli TRIBBSa stał nieobliczalny Patryk i podpis brzmiał: kogo jeszcze zaprosić za konsolę? Napisałam komentarz: my bardzo chętnie stanęłybyśmy za twoją konsolą. Mamy nową, tylko naszą piosenkę, może udałoby się ją jakoś zremiksować. Tribbs odpisał: o kurczę, tak, teraz ja zapraszam do siebie. Ponieważ to ja jestem prowodyrem całego zamieszania, no to ode mnie wszystko się zaczyna. Wyruszam. Jest i Jola.
Co?
Dzień dobry, zapraszam tak.
Jedziemy na piosenkowanie. Dzień dobry. Pierwszy przystanek.
Zapraszam kolejną, drugą uczestniczkę dzisiejszego wyjścia.
Dzień dobry.
W związku z tym, że jest zmiana planów i nastąpiły troszkę przesunięcia w czasie, to jedziemy jeszcze do Ani, ale nas widać tam w lustrze z tyłu.
A świetnie. O, poprawimy fryzury od razu. Ta da da, ta da da.
Jola mówi, że jest w koszuli nocnej. Nie wiem, czy to prawda? No chyba nie.
No właśnie się rozbieram.
Chyba nie. A my dzisiaj w nietypowej godzinie się spotykamy, bo jedziemy.
Żeby zdjąć kiecki, faktycznie.
Tam to nic nie widać, tam są tyły przyciemnione.
A, witamy. A tu nic nie widać. Aha. Dawaj.
To już wakacje, słońca blask, plaża i palmy cieszą nas. Wspólne wędrówki pośród drzew. Odpocząć czas, bawimy się. Do najnowszej piosenki TRIBBSa Without You Ania napisała słowa o wakacjach. I właśnie to był nasz prezent dla Mikołaja. Pośród drzew, odpocząć czas.
Tak. Chodzę ostatnio, on tak, dzień dobry pani Jolu. No dzień dobry. I bardzo gratuluję, bo widziałam, że pani z TRIBBSem ostatnio w ogóle. Tak patrzę, i przecież mówię, skąd ona kobieta? Bo to jest mój znajomy, to jest mój kumpel.
No tak.
Także proszę pozdrowić ode mnie, bo ja mówię, no nie wiem, czy będę się w ogóle widziała.
A ja w progu staję i chętnie rozdaję XS, XS. Smaku, synergia i świeża.
Oglądaj się, wyznaczyłeś cel i leć.
A nie, wyznacz dobry cel.
Nie,
Ale poczekaj, bo tutaj jest troszeczkę inna muzyka jest, to nie pasuje.
Wszystko możesz mieć. Teraz mamy
Słuchajcie, teraz mamy nowe słuchawki.
To są nasze słuchawki właśnie, tak, takie.
Tak, to są słuchawki, bo my musimy tutaj słyszeć każda się.
Musimy słyszeć, co śpiewamy, bo inaczej fałszujemy.
Każda musi słyszeć siebie, tak.
A ja bez słuchawek.
Bardzo dobrze cię słyszę.
Wszystko możesz mieć, jeśli tylko chcesz, więc uwierz w cuda. Nie oglądaj się, wyznacz dobry cel i leć.
Czekaj może na tą stronę, żeby brzuchy ciągnąć.
Brzuchy wciągnąć?
Dobrze jest, dobrze. Na całym tym.
No. Wy w tą, a my wy w tą, a my w tą.
A później, jak będziesz nas, to odejdź do tyłu wtedy, tak?
Ale to już...
Bo będzie za blisko.
Jeszcze raz, że co?
Tak, to odejdzie, no wtedy.
To żebyś odeszła do tyłu, jak nas będziesz łapać.
Tak.
Tak, tak.
My tutaj do siebie, one do siebie.
To ja się nie wtrącam, bo się lepiej.
Właśnie, kierownik, chodź.
Kierownik wycieczki.
Do mnie, do mnie, do mnie. One tam, a one tam.
Wszystko możesz mieć, jeśli tylko chcesz, więc uwierz w cuda. Nie oglądaj się, wyznacz dobry cel i leć.
Świetne.
I chcesz w takim stylu?
Takiej Takim?
Takim, tak.
Tak?
Nie wiem, mogę jak chcecie.
Fajnie.
Nie, no spokojnie, to tak wiesz, jak ty chcesz, bo możemy, tylko musimy się wtedy, wiesz, trochę przestawić, przećwiczyć, nie?
My coś takiego lubimy bardzo, ale nie wiem, czy dobrze głosy będą brzmiały.
Plaże i palmy cieszą nas, wspólne wędrówki pośród drzew. Odpocząć czas, bawimy się. Odpocząć czas.
Bawimy się.
Ale nam wyzwanie dałeś.
Ale rytm, słuchajcie, my w rytmie to, żeby był.
Myśmy się nauczyły już tego. Nie, nie, dlatego mówię, musimy.
A, w rytm tego.
<clears throat> Ale spokojnie, wiesz co, bo to jest tak, każda z nas jest
To już, ale tak jest ładniej.
No tak,
inna.
Inna, Grażynkę
rozumiem.
Grażynka na przykład nauczyła się tak i już w tej
nosi.
Koniec.
chwili
Amen.
I amen w pacierzu.
z tamtym. Ale to nie jest, nie, nie,
To chyba, że ja puszczę instrumental.
Słońca blask,
Mikołaj, to po prostu my musimy...
Bo możemy też zrobić taką konwencję jak wtedy, taką samą, tylko że już w całości i
plaża i palmy cieszą nas. Wspólne
Wiesz co?
że ja za DJ-ką też
Nie.
wędrówki pośród drzew.
puszczę, nie?
Jeżeli chcesz, to musimy po prostu parę razy i my wejdziemy.
Odpocząć czas, bawimy się.
Mi to tak, mi się oba podobają koncepty, więc jak wolicie.
To możemy z pianinem, znaczy z tym,
Dobra.
Bo tak trochę inaczej.
no tylko, że musimy przećwiczyć trochę.
Wiem, bo tu jest dużo tak.
Taki przytulasek wyszedł nam. Wakacyjny przytulasek.
I to też nie za pierwszym razem nam wyjdzie pewnie teraz, więc to sobie tam wytniecie.
Za 4 To się wytnie.
To się wytnie.
Jak wszystko w naszych filmach.
Będzie dobrze, pani się nie martwi.
Będzie pani zadowolona.
Najważniejsze, żeby fryzura była, usta pomalowane.
Ja już swoje zjadłam.
No.
Ja na początku będę trochę pokazywała, a później może się
Tak.
Dyrygent.
wyciszę. Później się wyciszę.
Dobra.
Już wakacje, słońca blask, plaża i palmy cieszą nas.
Wspólne wędrówki pośród drzew. Odpocząć czas, bawi wakacje, słońca blask. Plaża i palmy cieszą nas. Wspólne wędrówki pośród drzew. Odpocząć czas, bawimy się, to już wakacje.